Hello everybody, z tej strony PLDoomiSHPL. Dzisiaj wam pokażę, jak sobie zmontować filmik bardzo prosto. Wystarczy, że ściągniemy sobie Windows Movie Maker, Movie Maker, Boże, mój angielski jest beznadziejny. I Bandicam to jest program do nagrywania. Jestem niezrejestrowany, ale podam wam, jak, jak znajdę linka, tylko muszę go poszukać. W koszu nie linka, tylko tego programu. Gdzieś tu był ten case, coś tam, że... Jak to się nazywało? Czekajcie, muszę to znaleźć. Scrap Mechanic, jakieś gówno. Aha, tego nie mam. No wejdę akurat na YouTube, co zrobię, to jest Keymaker, Maker. Dzięki temu będziecie mogli mieć zarejestrowanego Bandicama za darmo. Będziecie mogli nagrywać więcej minut niż dziesięć. No to ja włączam muzykę na głośniej, odrobinkę. O. I dobra, włączamy naszego Windows Movie Makera, czyli Makera, Movie Makera. To jest jakaś nowa wersja mojego odtwarzacza muzyki, ale nie potrzebuję na razie. Jestem świeżo co y, zapoznany z tym programem, ponieważ żadnego filmiku jeszcze nie zedytowałem, próbowałem. Wiem tyle, że trzeba to przyciągnąć i to tutaj. I to wtedy się otwarza filmik, ale źle zrobiłem, ponieważ... Nie, dobrze. I teraz tak. No, tak. Ale muszę od nowa, ponieważ coś zdupiłem. Patrzcie. Jeszcze musicie dać swoje intro, no bo ja mam swoje intro, tutaj jest moje intro, proszę. Więc teraz tak, otwarzymy Movie Makera, nie. I teraz tak, bierzemy sobie to, co wcześniej nagrywaliśmy, czyli to. To jest taki chyba bardzo krótki odcinek, po którym czekamy, aż się skończy. Tak, zamknij japę. Potem dodamy sobie intro. Proszę, i potem dodamy sobie cały filmik. To trochę tego jest, a to właśnie tak się, tak się właśnie będzie to montowało. Element trzy z trzech. I tutaj możemy zrobić jakieś przejście. Tutaj było jeszcze taka opcja. Ale nie wiem, jak ona się w ogóle napisał startowe. A, to były końcowe. Na przykład możemy napisać. I to właśnie będzie na YouTubie. Yy, dzięki za oglądanie odcinka. I buźka. Yy, I ty... O nie! <laughs> Buźka. Dzięki za oglądanie odcinka. Myślę... Czemu wszystko mi się gasi? Nie, nie czaję. Jak właśnie, jak to tak zedytować, bo... W sumie no nie, usuniemy, zrobimy jeszcze raz. Ja mówię, ja nie jestem obeznany właśnie z tym programem. Teraz klikać dwa razy, czy coś? Halo? No, ale ja nie chcę, no. Czekaj. Stop, chcę, do, chcę zedytować.
Dobra, mam to w dupce, tak szczerze mówiąc. Tutaj się, jeżeli się to zrenderuje, klikacie, yy, kurde, X-a i klikacie zapisuj i tam możecie sobie, yy, możecie sobie wybrać, gdzie możecie zapisać swoje, swój edytowany plik. I teraz tak. Wiem, że nikt, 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 nikt nic nie napisze w komentarzu, ale dam wam to wreszcie pytanie. Yy, teraz macie grę do wybrania, którą mogę nagrać, czyli tak, mogę nagrać Minecrafta Premium, Minecrafta normalnego, tam jakieś modyfikacje Seeda, czy coś tam było, mogę wam wszystko zaprezentować. Trolla mogę nagrać Transformice, C S Global, C S Global Offensive żonę, mogę wam podać linka, tylko napiszcie w komentarzu i pewnie tego nie zrobicie, no ale chuj. Dobra. Jeszcze mam Shisma Launcher, tam mamy Flarę, tutaj mam Huzuni. No to tak, myślę, że poczekamy. Ja zrobię może pauzę, bo nie chcę przeczytać odcinka. Jak się zedytuje mój filmik, no to... No to... No to... No to odpauzuję. <laughs> No to widzimy się po pauzie. I w tym momencie zakończyło się nagrywanie filmu. Wszystko działa, jak powinno być. I teraz nie, nie, nie musimy klikać tu, wystarczy, że klikniemy zapisz filmik. Ja to się nie chcę zapisać, jakieś gówno. Żartowałem oczywiście. I teraz klikamy desktop, czyli pulpit. Tutaj mamy, co mamy na pulpicie? Mam intro, filmik, gry, Bandicam, crack. No czyli... O właśnie, czyli to jest ten, to jest ten Keymaker. Zaraz wam pokażę, jak on w ogóle działa. Yy, klikamy mój film M P cztery, tak, zapisywanie filmiku. Jeśli się zapisze, no to oczywiście już będzie, no będzie filmik nasz gotowy i będziemy mogli sobie go oglądać. Będziemy mogli go wstawić na YouTube i tak dalej. I teraz właśnie się y, zapisy, zapisuje film się. No i dobra, może w tym czasie wam spróbuję pokazać, bo chyba wam nie spróbuję pokazać, bo jakieś lagi mam straszne. Y, wchodzimy w Bandicama Cracka. Tutaj macie Keymaker, Bandicam, tutaj macie instalkę, ale już mam dawno zainstalowanego. Wpisujecie na przykład da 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 ba ba yy, o dwa kropka p l, o w, o dwa, musi być nazwa poczty, na przykład o dwa kropka p l, yy, małpa w p kropka p l, jakieś tam inne. No, to źle napisałem? Aha, no tak. Czekaj. Kropka T. Nie, poczekajcie, jak to działa? A. Aha, czyli się nie da, nie wiem czemu. Czekajcie. Aha, musi mieć, nie mogę nagrywać. Aha, czyli ja po prostu nie nagrywam, to mogę sobie właśnie zrobić tego Keymakera, no i dzięki temu mogę sobie Zobaczcie w, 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 kurwa, w następnym odcinku, że to ten, ten napis niezarejestrowany zniknie, będzie sam Bandicam. Ja wam to pokażę, więc dziękuję za oglądanie. Myślę, że ten poradnik się spodobał. Może to jest taki poradnik dla początkujących youtuberów jak ja. Pokażę wam, a nie, właśnie nie mogę pokazać. Zobaczcie w ogóle, jak, jak wstawię. Czas ten, ten filmik, to ja się myślę, że się pożegnamy. Do widzenia. Nie, proszę łapki. Narka!